Cześć wodniki, witajcie na moim kanale. Bardzo dziękuję, że tutaj jesteście, dziękuję za lajki, komentarze, subskrypcje. Wodniki kochane, robimy sobie czytanie tygodniowe na nowy tydzień, tydzień czterdziesty trzeci od dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Kochane wodniki, robimy sobie tarot ogólny, czytanie ogólne nie będzie z każdym rezonować, także bierzcie z tego tylko to, co najlepsze, moi kochani. Sprawdzimy Waszą energię główną, zobaczymy, jakie jest wyzwanie, z czym możecie potencjalnie się zmierzyć w nowym tygodniu. Na koniec wyciągniemy wynik, radę, generalnie najbliższą przyszłość. <laughs> Zobaczmy, co mi intuicja podpowie razem z tą trzecią kartą. kartą. Poproszę energię dla wodnika na nowy tydzień, tydzień czterdziesty trzeci. Mhm. Proszę, dziewiątka buław, wyskoczyła mi ta dziewiątka buław, jak Wam tasowałam, wiecie. Kochani, odwracanie się w przeszłość, wodnik, odwracanie się w przeszłość i patrzenie, co to tam z tej przyszłości, przeszłości przychodzi do Was w tym tygodniu. Kochani, albo wiadomości związane, no, wiadomości związane z Waszym działaniem podjętym w przeszłości, yy, dotyczącym Waszego bytu, ale też doty-, dotyczącym Waszego zdrowia, wodniki. Yy, tak właśnie może być, że przychodzą jakieś wiadomości z tym związane, z stanem Waszego zdrowia, jeśli oczywiście ktoś czeka. Mhm. Kochani, Królowa Pentakli u spodu tutaj em, mówi o tym, że podjęliście decyzję w przeszłości, bądź ktoś pomógł Wam podjąć decyzję w przeszłości na temat jakiegoś działania, coś się wydarzyło i wyruszyliście z akcją do przodu. No i teraz w tym tygodniu, słuchajcie, przychodzą do Was em, newsy, wiadomości związane z tym działaniem, działaniem, które podjęliście w przeszłości. Ale kochani, dobra wiadomość jest taka, że to już jest dziewiątka, czyli to już idzie ku końcowi i Wy już jesteście bardzo doświadczeni swoją, tą, tą sytuacją. Wy już generalnie jesteście specjalistami w tej waszej sytuacji, ale to jeszcze Wam się nie zamknęło. I zaraz zobaczymy, co tam dalej nam pokaże tarot, ale wydaje mi się, że to jeszcze się nie zamknie w tym tygodniu. Po prostu coś przyjdzie z tego, po-, z tego pola, yy, yy, chciałam powiedzieć niewiadomej, <laughs> coś przyjdzie, słuchajcie, ze wszechświata do Was, coś właśnie w Waszej sprawie, którą zaczęliście, nad którą zaczęliście już pracować w przeszłości. Kochani, dziewiątka buław mówi o osobie, która już jest doświadczona przez życie, ale też która ma dobre odpowiedzi na wszelakiego rodzaju pytania, zapytania idące w Waszym kierunku. I kochani, Przy tej dziewiątce buław my już idziemy ku zakończeniu tej sprawy. I czasami tak właśnie jest z tą dziewiątką, że to się ciągnie, to się ciągnie, ponieważ ktoś musi coś zrobić, bo tu już jest, słuchajcie, dużo działania i dużo ludzi zostało tutaj w tą waszą sytuację już wciągniętym, wciągniętych i dlatego to się ciągnie. Zaraz zobaczymy, co tutaj nam pokaże tarot, ale myślę, że to może chodzi o to. Jeśli jakiś strzelec, nie strzelec, o może strzelec to jest zamieszany w to, ale w odnisie tutaj może chodzić o to, że może ktoś z Was szuka nowej pracy bądź jakiegoś pomysłu na siebie, żeby zarabiać kasę i widzę, że może w tym tygodniu jeszcze będzie jakaś potrzeba z Waszej strony przejścia przez jakieś sytuacje właśnie związane z tym, z tym poszukiwaniem nowej pracy, bądź słuchajcie, może w pracy generalnie, jak pracujecie gdzieś dla kogoś, tutaj będziecie zakończać jakiś projekt, coś, co Wam się tutaj, coś, od czym zajmujecie się już od jakiegoś dłuższego czasu. Mhm, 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 mhm. Dziewiątka buław, jeszcze jedna walka przed Wami, to jeszcze chciałam powiedzieć, słuchajcie, jeszcze jedno starcie przed Wami, yy, i, ale ja widzę tutaj z tym i z tym, <laughs> w sensie z tą kartą i z tą kartą, że idziecie ku zakończeniu, zakończeniu, które będzie dla Was dobre, ok? Dobra. Wodniki, zatem jakie to jest to wyzwanie na ten nowy tydzień? Z czym możecie się mierzyć, kochani? Z czym możecie się mierzyć w przyszłym tygodniu? Co to za wyzwanie? Co to za wyzwanie? Co to przyjdzie Wam z przeszłości? Proszę. <laughs> Tarot za bardzo nie chce powiedzieć. E, kochani, dwa miecze, dwa miecze, dwa miecze, jest jakaś niejasność. E, wodnik chce coś powiedzieć, ale nie mówi. Jest taka sytuacja, gdzie po prostu wy macie w środku taką wewnętrzną blokadę, zastanawiacie się, co macie począć. To jest właśnie to. To jest dwójka mieczy, słuchajcie, kochani. E, a tu jest co? Trzy kielichy. Może też tak właśnie jest, kochani, że Wam się coś nie podoba w Waszym otoczeniu, ale Wy nie mówicie. Wy nie mówicie, bo może czujecie, że to nie jest czas, żeby powiedzieć, że coś się nie podoba, a poza tym nie mówicie, ponieważ nie chcecie może, nie wiem, burzyć jakiejś atmosfery. Jakaś jest fajna atmosfera, słuchajcie, tutaj jest fajnie, jest jakaś celebracja, ale Wam coś leży, wodniki, ale Wy o tym nie mówicie. I to jest właśnie to wyzwanie, żeby, ja myślę, żeby się uwolnić i żeby powiedzieć, wodniki, no co Wy? <laughs> Powiedzieć, co Wam leży na, na sercu. Taka to jest, słuchajcie, księżyc w wadze. Księżyc w wadze, coś leży, a my nie mówimy, bądź mówimy w sposób bardzo dyplomatyczny, że tak naprawdę ta wiadomość do końca może nie zostać przyjęta przez drugą stronę. Kochani, dopowiedzmy tą dwójkę mieczy. Dwójka mieczy też mówi mi o tym, że mogą być jakieś sytuacje z, <clears throat> z urzędami, jakieś niejasne sytuacje, które będzie trzeba z którymi będzie trzeba się mierzyć, ale też właśnie może tak będzie, że wy się, to jest dla jednego wodnika i kochani, tylko dla jednego wodnika, że może właśnie ktoś z Was myśli, że może wasz partner, partnerka tam ma kogoś na boku i tak i, i niby wiecie, a nie wiecie, chcecie coś powiedzieć, a nie mówicie i to jest, słuchajcie, taka energia. Pamiętajcie, to jest jeden tydzień i w ogóle mamy zaćmienie. Co tu mamy zaćmienie? Mamy tak, teraz w tym tygodniu, pod koniec tego tygodnia mamy, ym, co my mamy? <laughs> Kochani, wybaczcie. Mamy, ym, mamy księżyc. Nie, nie księżyc. Księżyc mamy, ale nie, nie chciałam, nie chciałam powiedzieć księżyc, tylko chciałam powiedzieć, w ogóle będę robiła czytanie na pełnię, na pełnię. Jezu, zapomniałam, dziękuję, ktoś mi podpowiedział, dziękuję, kochani. Pełnię, tak, kochani, jest pełnia w byku. Pełnia w byku i tam jeszcze są zaćmienia na osi byk, skorpion, czyli coś wychodzi na jaw. Coś wychodzi na jaw, co było przed nami ukryte przez ostatnie dwa lata, dwa i pół i coś, słuchajcie, wychodzi na jaw. Także wodniki i tak coś wyjdzie na jaw. <laughs> Także wy może się czegoś już domyślacie, ale nie jesteście pewni, nie jesteście pewni, a wszechświat i tak wam pokaże prawdę. Kochani, dopowiadamy, dopowiadamy, bo jak widzicie, zacięłam się. Zacięłam się. Aha, zobaczcie, oszust jakiś tutaj. Siódemka mieczy, siódemka mieczy, no proszę, tak może być, słuchajcie, że przychodzą do Was właśnie, mm, dobra, czekajcie, dopowiem, wiadomości związane z rodziną. W ogóle tutaj widzę parę tych przekazów, poczekajcie, ojejku, tu mi się ona odwróciła, ale wiecie co, nie biorę jej, ale to była dobra energia, ale nie biorę. Może podobna wyskoczy. Kochani, zobaczcie, dziewiątka buław po raz drugi nam wyszła, tu wyszła dziesiątka buław. Jak Wam tasowałam, to też zauważyłam te karty. Kochani, yy, po pierwsze, tak, ktoś tutaj z Was w domu dużo pracuje, yy, za dużo pracuje, ma dużo obowiązków, ok? Musi, musicie zwolnić wodniki, musicie oddać parę tych obowiązków albo partnerowi, albo dzieciom, albo generalnie zrezygnować z nich. To jest jedna, jeden przekaz. Drugi przekaz jest taki, że tutaj właśnie w tym Waszym życiu rodzinnym, w tym Waszym małżeństwie, tutaj może być, słuchajcie, jakieś informacje mogą do Was dochodzić i Wy będziecie musieli sobie z nimi poradzić, ok? To jest to, dwójka mieczy. Będziecie starali się, starali się znaleźć, słuchajcie, balans tych informacji do Was przychodzących. Pamiętajcie, że przy tej siódemce tutaj, yy, siódemce mieczy, te informacje do nas przychodzące, one nie zawsze są prawdziwe. One mogą być zniekształcone. Także słuchajcie, kochani, jeśli uważajcie, zanim będziecie tutaj coś działać. Yy, mhm. Też tak może być, słuchajcie, że przychodzą do Was yy, wodniki yy, wiadomości z urzędów. Właśnie, z urzędów.
które sprawią, że od, z urzędów bądź od jakichś, słuchajcie, pośredników, które sprawią, że będziecie musieli się w przyszłym tygodniu zająć jakąś sprawą powracającą z przeszłości. Zobaczcie, po raz drugi mi to przyszło do głowy. Czyli rzeczywiście, albo czekacie też na, słuchajcie, i ten papież tutaj to, albo przychodzą wiadomości związane z waszym, waszą rodziną. Mhm, może od jakiejś starszej osoby, od jakiegoś starszego członka rodziny. Tutaj wyjdzie, że jest coś niejasne z tym starszym członkiem rodziny. Ale jeśli nie chodzi tutaj o rodzinę, to może tutaj chodzi, słuchajcie, o nauczanie. Może właśnie jakiś wodnik czeka na wyniki egzaminów, bądź, słuchajcie, dowiecie się, że będziecie musieli się czegoś jeszcze douczyć, pouczyć, żeby, żeby móc coś zakończyć, jakąś sytuację. Mhm. Tak. Interesujące. Tu jest coś właśnie takiego niejasnego. Ja myślę, wodniki, że wy się dowiecie czegoś pod koniec tygodnia. Yy, pamiętajcie, to jest tylko czytanie na, na jeden tydzień, także te energie są bardzo zmienne. Yy, także już jestem ciekawa, co tam u Was po, w kolejnym tygodniu. Dlatego, słuchajcie, kochani, wyciągamy energię, kartę na najbliższą przyszłość, bądź wynik, bądź rada. Dobra? Dobra. <laughs> Usłyszałam, ktoś powiedział dobra. <laughs> Dziękuję, super. Ona mi tutaj wypadła, ta królowa kielichów. Będzie ok. Będzie ok. I <laughs> zobaczcie, rycerz buław. Rzeczywiście ta sytuacja, słuchajcie, z, przysz- z przeszłości do Was idzie. Wy się będziecie ją zajmować i powiem Wam tak, królowa kielichów to jest dobra energia. To jest energia zrozumienia, to jest energia takiej dojrzałości emocjonalnej, ale kielich, czyli emocje, czyli coś się naprawdę, kochani, wydarzy i Wy będziecie musieli tak jakby dojść do, dojść do siebie po tych, po tych otrzymanych informacjach, ale dojdziecie do siebie. <laughs> Kochani, królowa kielichów to jest super energia, no, energia miłości, energia dbania o innych, ale też dbania też o siebie. Mhm. Kochani, dopowiedzmy, dopowiedzmy tą królową kielichów. Zobaczcie, szóstka kielichów, sytuacja karmiczna jakaś związana z domem. Tu też mieliśmy dom, prawda? Tu też mieliśmy dom razem z tym papieżem tam. Ach, gwiazda, spełnianie marzeń związanych z domem, bądź z dzieciństwem, bądź spełnianie marzeń z dzieciństwa, moje kochane wodniki. Ale też, słuchajcie, ulecz-, uleczenie spraw, jakichś ran, które były nieuleczone do tej pory. Super, i jest dziesiątka kielichów. No i dwa pentakle, coś dochodzi, coś dochodzi do Was, coś, co sprawi, że będziecie się cieszyć, czyli te wiadomości do Was przychodzące. I teraz Wodnik myśli, Aga, nie czuję, że będzie dobrze, to karty pokazują, że będzie dobrze. Słuchajcie, razem z tą królową kielichów. I ja to biorę jako dobry omen na najbliższą przyszłość. Słuchajcie, kochani, tak jakby Wam się klarowała sytuacja karmiczna z przeszłości, bądź sytuacja z kimś z przeszłości, bądź z jakąś osobą z Waszego życia, z Waszego domu. Mhm. Też tak może być dla jednego wodnika, kochani, jeśli staracie się o jakiegoś nowego członka rodziny i to może być mały człowieczek, ale to też może być jakiś zwierz, zwierz, to widzę, że tutaj będziecie dokładali tego nowego członka rodziny do waszej rodziny. <laughs> Będziecie doklej-, doklejali nową osobę bądź nowego pupila do zdjęcia rodzinnego. Kochani, tu mamy dziesiątkę kielichów, pełnia szczęścia i zadowolenia i w ogóle balans, równowaga w tych emocjach, czyli, czyli jest okej, czyli jest uleczenie, jest uleczenie, jest pójście naprzód, jest spełnianie swoich życzeń, życzeń swojego serca. Słuchajcie, ta gwiazda to mówi o tych życzeniach naszego serca i o, o pewnych o uczuciach, o tych uczuciach, o tym, jak chcemy się czuć. To niekoniecznie tutaj może chodzić, ale też może być, słuchajcie, no bo w sumie dla niektórych z Was, wodniki, spełnieniem marzeń będzie posiadanie swojego domu. I ja właśnie widzę, że tutaj przychodzą dobre wiadomości z tym związane, jeśli chcecie kupić dom, kochani, chcecie kupić dom, chcecie się gdzieś wyprowadzić w jakieś lepsze miejsce i tam, słuchajcie, tą sielankę budować, to ta właśnie, to karty pokazują, że przychodzi do Was taka energia spełniania Waszych marzeń, spełniania Waszych życzeń, życzeń Waszego serca. Kochani, powiem Wam szczerze, że super te karty tutaj na najbliższą przyszłość wyszły. Także kochani, tak może być, wodniki, że ten początek tego tygodnia będzie taki, eh, wiecie, nie za bardzo, coś będzie niewiadomego, ale to się wyjaśni i idzie do Was wielkie szczęście, równowaga, spełnianie marzeń. Podoba mi się to, wodniki. Ja to biorę, Wy też to bierzcie. Super tydzień. Dzięki serdeczne, pozdrawiam, papa. Pa. Cześć rybki! Ryby, cześć ryby. Witajcie na moim kanale. Bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Dziękuję za lajki, komentarze, subskrypcje. Wszystkie są mile widziane. Rybki, robimy sobie czytanie ogólne na nowy tydzień, tydzień czterdziesty trzeci. Od dwudziestego trzeciego października do dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Rybki, pamiętajcie, czytanie ogólne nie będzie z każdym rezonować. Bierzcie z tego tylko to, co najlepsze. Słuchajcie swojej intuicji, moi kochani, moje kochane. Yy, kochani, patrzymy na Waszą energię główną, na ten nowy tydzień. Zobaczymy, jakie jest wyzwanie. Na koniec wyciągniemy kartę na najbliższą przyszłość, bądź radę, bądź wynik. Ostatnia karta od Tarota. Zobaczę, co mi, co mi tutaj intuicja powie, w którym kierunku iść. Zatem, kochani, rybki, co tam u Was? Nowy tydzień, nowy tydzień. Poproszę energię główną dla rybki.
Wow, kochani. Szóstka buław, energia zwycięzcy, zwycięstwa w waszej sprawie, ale też, słuchajcie, energia tego, że wy chcecie być zwycięzcą. <laughs> Super i, i nim będziecie. Ojejku, czekajcie, co tutaj mam, co tutaj mam? Dziesiątka buław. Dziesiątka buław, dziesiątka buław. Słuchajcie, zakończenie czegoś, zakończenie jakiegoś etapu was tutaj czeka w przyszłym tygodniu. Przychodzą do was wiadomości, które mówią, że, że jesteście zwycięzcą, wychodzicie zwycięską ręką z waszej sytuacji, ok? Kochani, szóstka buław, super, a podoba mi się to bardzo. Mówi mi to o tym, że będziecie, kochani, przewodzić innym. Tak może być, że może w pracy dostaniecie, słuchajcie, dodatkowy projekt <laughs> do prowadzenia, bądź w pracy, słuchajcie, jesteście jakimś szefem wszystkich szefów i wszyscy będą was, słuchajcie, słuchać, słuchać się was będą w przyszłym tygodniu, ale też, słuchajcie, ta szóstka buław mówi o tym, że właśnie jeśli ktoś z was szukał pracy, szukał pracy, szukał jakiegoś nowego projektu do robienia, no to przychodzą wiadomości, które mówią: dobra, rybka, masz nową robotę, masz nowy projekt, jesteś zwycięzcą tutaj, <laughs> to jest ta, to jest, to jest ta energia. Kochani, szóstka buław, jesteśmy zwycięzcą. Szóstka buław, kochani, super. Nasze takie pragnienia związane z działaniem, podjęliśmy jakieś działanie w przeszłości, okazują się być strzałem w dziesiątkę, słuchajcie, i my wychodzimy, jesteśmy, słuchajcie, zwycięzcą. Rybki, będzie Wam się chciało w tym tygodniu, w przyszłym tygodniu, będzie Wam się chciało i będziecie mieli siłę i energię, aby, aby walczyć o siebie, ok? Aby iść do przodu, aby walczyć o siebie i będziecie wychodzili z każdej sytuacji w przyszłym tygodniu zwycięsko. Taka to jest energia rybki, taka to jest energia. Wyzwanie. Zatem, jakie to jest wyzwanie dla rybki w przyszłym tygodniu? Wyzwanie dla rybki. Zobaczcie, król mieczy. Kurde, i paź mieczy. No dobra, kochani, rybki, tak może być, że przyszły do Was już, bądź przyjdą w przyszłym tygodniu wiadomości od jakiegoś lekarza, jakiegoś prawnika, od jakiegoś pośrednika, od jakiejś osoby, która wie więcej niż Wy. I Wy będziecie się mierzyć, słuchajcie, z tymi wiadomościami w przyszłym tygodniu. I tak, zaraz dopowiemy. I ponieważ to wyszło jako wyzwanie, no to te wiadomości mogą być takie, słuchajcie, że one mogą zawiać, zawiać, nie <laughs> zawiać, zachwiać. <laughs> Zachwiać wasze poczucie stabilizacji. Ale kochani, tutaj przy tej szóstce buław to wy będziecie walczyli W zależności, słuchajcie, co przyniosą te wiadomości, wy będziecie walczyli z tą sytuacją. Myślę, że tak może być i to ten paź mieczy, tutaj mi się on nie podoba, i ten król mieczy, ale król mieczy okej, ale ten paź tutaj mi się on za słabo podoba, także słuchajcie, w zależności jakie to będą te wiadomości, wy będziecie mieli siłę i energię, żeby z nimi walczyć. Bądź słuchajcie, jeśli przychodzi wiadomość od lekarza, który mówi, że tam trzeba się zająć swoim zdrowiem, wy będziecie walczyli o swoje zdrowie, ok? Rybki, taka to sytuacja, taka to sytuacja. Dobra, ale tu też może chodzi o to, że tym wyzwaniem właśnie będzie podjęcie takiej dobrej, racjonalnej, chłodnej decyzji. Ponieważ tutaj z tymi buławami, tu buławy były i tam u spodu były buławy, to my jesteśmy, słuchajcie, w gorącej wodzie kompanii i chcemy już podjąć jakąś decyzję, chcemy iść do przodu, a tutaj ten król mieczy mówi hola hola, proszę użyć rozumu, proszę użyć chłodu i logiki w waszym działaniu, rybki. Także słuchajcie, dopowiedzmy, dopowiedzmy. Zmiana. Dobra, kochane rybki, jeśli chodzi o sprawy pracownicze, to ktoś rzeczywiście z Was może dostać awans, bądź jeśli szukacie nowej pracy, przychodzą wiadomości, które mówią, że tak, słuchajcie, macie sukces. Och, wieża. <laughs> Ale jaja. Kochani, coś tutaj się kończy. Przychodzą wiadomości, które mówią, że coś się kończy. Albo taki spokojny, dobry etap w Waszym życiu się kończy, bądź modyfikuje. Tu nadchodzi wielka zmiana, słuchajcie, zakończenie czegoś, transformacja i piątka tutaj, <laughs> kurde, szóstka buław. Szóstka buław tutaj u spodu po raz drugi. Rybki, dostaliście wiadomości, które, ym, wiecie co, aż muszę tutaj zajrzeć. Kurde, tu muszę, musiałam zajrzeć. Ym, szóstka buław. Ym, kochani, tutaj te wiadomości <laughs> przychodzące do Was w tym tygodniu, ale ja myślę, że one już mogły przyjść. To mogą być one takie niezbyt Was pocieszające. Mhm. Ale y, ja myślę, że Wy dacie radę sobie z tym wyzwaniem. I zaraz zobaczymy, co przyniesie najbliższa przyszłość. Ale ja widzę, że Wy dacie sobie radę z tym wyzwaniem, ok? Po prostu podejmujecie walkę o siebie, ok? Kochani, tutaj tak, no widzicie, śmierć obok wieży, czyli coś się naprawdę kończy. I albo tak, kochani, wy kończy się Wam jakiś trudny etap związany z brakiem finansów, bądź jakimś brakiem, słuchajcie, w pracy, yy, może tam ktoś Was nie doceniał w pracy, słuchajcie, i, i teraz wielka zmiana, dostajecie awans, jesteście docenieni, przychodzi kasa, przychodzi, słuchajcie, uznanie. Ale też tak właśnie może być, że odwracając tę energię i patrząc na te takie negatywniejsze Źle to powiedziałam. Może bardziej taką negatywną stronę tych kart, to właśnie przychodzą wiadomości, które sprawią, że będziecie musieli zmienić wasze postępowanie, bądź jakąś, słuchajcie, zmianę zaprowadzić w waszym życiu. Odciąć się od kogoś, odciąć się od czegoś i, słuchajcie, iść zupełnie nowym tropem. Generalnie też tutaj widzę potrzebę odpoczynku, słuchajcie, kochani, bo ta wieża, ona zazwyczaj pojawia się wtedy, kiedy już się nagromadziło, nagromadziło się, a tu słabej energii, a tu jakieś tam sytuacji, które po prostu muszą ulec transformacji, zmianie. Dlatego myślę, że w tym tygodniu, ten tydzień i kolejny tydzień, słuchajcie, tydzień czterdziesty czwarty po tej pełni w byku i po tych zaćmieniach na osi byk-skorpion przychodzą, przychodzi do Was rozjaśnienie sytuacji. Ale ponieważ mam tutaj tą szóstkę buław, dobra, kochani, i ta tutaj szóstka buław z tymi kartami, i tu też się nam ona pojawiła u spodu, właśnie mówi o tym, że jeśli rybka, i właśnie i mam nadzieję, że to jest do nikogo, albo może do jednej rybki, kochani, tutaj przychodzą takie wiadomości, które sprawią, że możecie poczuć się um, um, w jakimś braku, okay? I będziecie musieli zawalczyć z tym brakiem. Czyli albo podjąć działanie, podjąć akcję, skontaktować się z kimś i działać, żeby nie było, słuchajcie, biedy. <laughs> Właśnie, żeby nie było biedy i zgrzytania zębami. Kochani, generalnie rybki, moje wrażliwe rybki, ja tutaj widzę zmianę do Was idą, idącą, taką całkowitą zmianę. Także albo tu będziecie robili zmiany w Waszej rutynie, czyli w Waszym domu, w Waszym codziennym życiu, ponieważ przychodzą wiadomości z zewnątrz, które sprawiają, że musicie coś zmienić. I ja tylko się tutaj zastanawiam, co to będą za wiadomości, które do Was przyjdą od tego króla mieczy. I to są tak, albo sprawy zdrowotne. Wiecie, że ja nie lubię na te zdrowie czytać, no ale ewidentnie tutaj widzę tą, tego króla mieczy tutaj. I albo tu chodzi o wiadomości związane ze sprawami zdrowotnymi, albo słuchajcie, takie typowe rzeczy związane z, z kasą, z pracą, z kasą, z finansami, że tutaj nachodzi, nadchodzi zmiana. I tak, na dwoje babka wróżyła. Tutaj przy tej szóstce buław to może tak właśnie będzie, że um, ta zmiana jest potrzebna, żebyście coś zrozumieli w swoim życiu, że musicie iść inną drogą, e, musicie podjąć inne decyzje, bądź słuchajcie, mm, tak jakby taki reality check do Was idzie, że może rybka tutaj sobie żyła w jakimś tam swoim świecie, a tutaj przychodzą wiadomości, które powodują zmianę. W swoim takim świecie, słuchajcie, wiecie jak to rybki, ptaszki, ja w ogóle uwielbiam ryby, natura, takie siedzenie, wiecie, dwunasty dom, sam, siedzenie w sobie, a tutaj nagle przychodzą wiadomości, które tak Was wybiją z rytmu, swojego ryb, neptunicznego ryb, rytmu. Ale, kochani, ja myślę, że Wy z tego wyjdziecie dobrze, ponieważ Ta wieża to jest generalnie, to jest wasza energia. Także wy wiecie, co coś przyjdzie, co albo myślicie, że jest zamknięte, jednak się okaże, że to nie jest zamknięte i będziecie musieli sobie z tym poradzić. Ale sobie poradzicie, słuchajcie, bo Neptun to, jest, to jesteście wy. I to nie są jakieś nieznane energie, które do was przychodzą. Tak jakby, słuchajcie, powtórka z rozrywki i wy musicie się czymś zająć na nowo. Kochani, dobra, dosyć tego. Nie podoba... Dobra, dobra. Dosyć tego, kochani, to wyzwanie yy, no, będzie dla was wyzwaniem w przyszłym tygodniu. Rybki, kochane, pamiętajcie, to jest jeden tydzień, to jest jeden tydzień. Zatem, jaki jest wynik? Jaka jest rada dla ryb? Wynik, rada dla ryb bądź najbliższa przyszłość, bądź najbliższa przyszłość, rybki kochane. Ach, super. Ojejku, jest okej, jest okej, rybki, jest okej. <laughs> Jest okej. Ósemka kielichów, kochani, jest odejście od nieciekawych sytuacji, jest odejście od przeszłości, jest odcinanie się od przeszłości. Także słuchajcie, te wiadomości do Was idące yy, wyzwolą Was od czegoś, albo od przeszłości, albo od jakichś złych sytuacji z przeszłości. I jest balans, jest dziesiątka kielichów, jest szczęście, zrozumienie yy, i jest yy, radość, kochani. Super, ta dziesiątka kielichów, ale cieszę się, że tutaj ona jest. Powiem Wam. <laughs> Także kochani, to wyzwanie na początku tygodnia może się wydać Wam straszne, bądź te wiadomości do Was przychodzące mogą wydać Wam się, o Jezus, w którym kierunku mam teraz iść, co mam teraz robić, ale ja tutaj widzę, że wyjdziecie zwycięską ręką z tego, dlatego myślę, że dwa razy pojawił nam się tutaj, yy, pojawiła nam się tutaj szóstka buław, energia zwycięzcy. Yy, Także przejdziecie, słuchajcie, przez to wyzwanie naprawdę, jeśli teraz wydaje się, że ojeju, dupa zimna Aga, wybaczcie, wybaczcie za to brzydkie słowo, to pod koniec tygodnia widzę, że tutaj przychodzi do Was jakaś ulga. Dobra, dopowiedzmy, dopowiedzmy tą dziesiątkę kielichów. Ach, jest sielanka. Super rybki, jest dobrze. Jest dobrze. I to tutaj chodzi właśnie o takie pokonanie sytuacji karmicznej. Zobaczcie, z przeszłości. Coś do Was wraca rzeczywiście i Wy sobie nad tym musicie, Wy sobie z tym poradzicie. To chciałam powiedzieć. Super. Trzy pentakle. Jest budowanie tych fundamentów. Jest i są trzy kielichy. Super. Kochani, cokolwiek przyniesie Wam ten tydzień, wiedzcie, że to nie będzie trwało wiecznie i doprowadzi Was to do szczęścia i tak. Może być stresik, może być lęk, ale Wy i tak wyjdziecie z tej sytuacji zwycięską ręką. Ok? Super, kochani, tutaj dziesiątka kielichów mówi o tym, że um, będziecie budować te fundamenty, że będziecie szli do przodu, że jest przyszłość przed Wami i taka dobra, świetlana przyszłość, że tutaj mamy, słuchajcie, sielankę, tutaj mamy pracę, współpracę i budowanie solidnych fundamentów w naszym, waszym domu. Także słuchajcie, kochani, w zależności jakie te wiadomości przyjdą, to i tak wy będziecie ponad nie, ok? I myślę, że rzeczywiście tu może chodzić, jeśli nie chodzi tutaj o, o was samych, to mogą być, słuchajcie, wiadomości związane z waszymi dziećmi, bądź z jakimiś młodszymi członkami waszej rodziny, bądź, słuchajcie, ojciec, bądź jakaś starsza osoba w waszym życiu. I te wiadomości do was przychodzą związane z tą osobą, ale, kochani, yy, dacie radę, przejdziecie ponad te wiadomości, nieważne, czy one są negatywne. Myślę, że mogą być takie dosyć poruszające, ale wy i tak, słuchajcie, wyjdziecie zwycięską ręką z tej sytuacji. Widzicie, po raz drugi już mówię, zwycięska ręka. I jeszcze na, na najlepsze jest to, że jeszcze będziecie, słuchajcie, świętować. Trzy kielichy tutaj mamy u spodu, trzy pentakle tutaj mamy, także yy, i dziesiątka kielichów. Także to wszystko się, słuchajcie, obróci yy, i w tą dobrą, i będzie szło w dobrym kierunku. Kochani, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Rybki, wszystkiego dobrego, dzięki serdeczne, pozdrawiam, pa pa.